Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku Bliźniąt na lipiec 2023. Królowa Buław. Bardzo ładna. Rycerz mieczy. Nerwowy. Czwórka kielichów. Niezadowolenie. Ale czy jest uzasadnione? Zawsze trzeba się pytać samego siebie, czy ten nasz stan, w jakim jesteśmy, czy to smutku, czy żalu, czy niezadowolenia, czy on jest uzasadniony. A tutaj jest radość, o proszę bardzo. Czyli smutek zmienia się w radość, no ale potem znowu jakieś niezadowolenie. Tak chcę, żeby tutaj wyeksponować tą czwórkę buław, żeby zawsze eksponować to, do czego bardziej warto. No tak, tylko że tu nie będzie widać w ogóle. To ja może wezmę jeszcze to pod spód tu, o. Świat jest też bardzo dobry. Bardzo dobra karta, bo to może oznaczać osiągnięcie celu. Trójka monet to już jest trzeci tydzień. Czwórka monet. Dziesiątka monet. O proszę bardzo. No i rzeczywiście kolejne osiągnięcie celu, tym razem tu bardziej materialnego może. A właśnie, bo tu była piątka monet była, że czujecie, że macie mało pieniędzy, a tu dziesiątka monet. Pieniądze nagle przychodzą nie wiadomo skąd. Potem mamy księżyc, siódemka mieczy, mag i szóstka mieczy. No, to kończy się dobrze, <laughs> czyli fajnie. Lubię, jak się kończy dobrze. Rozpoczynamy też bardzo ładnie, bo królowa buław, czyli no tu czujecie się ładni, ale atrakcyjni. Znaczy to nie chodzi tylko o atrakcyjność zewnętrzną. Po prostu macie charyzmę w sobie jakąś. Jest taki wzrost charyzmy, można nawet powiedzieć. Wzrost pewności siebie. Także tutaj przyciągacie wzrok płci przeciwnej albo przyciągacie klientów może. No w każdym razie tu jesteście energiczni przede wszystkim. To są już energie sukcesu, chociaż tu jeszcze nie jest pokazane to jako jakieś wielkie zwycięstwo, bo tu są na razie energie sukcesu, czyli coś, co wam pomaga osiągnąć sukces. Natomiast no, tu jeszcze nie są pokazane, ta góra pieniędzy jeszcze tu nie jest pokazana, ona jest dopiero pokazana trochę później. No góra czy nie góra, no jakieś pieniądze, jakieś godziwe pieniądze, które bardzo wam są potrzebne. No ale lećmy po kolei. No więc tu jesteście nie tylko energiczni, ale też skuteczni, czyli możecie realizować swoje marzenia, możecie osiągać jakieś swoje cele, na przykład zawodowe czy jakiekolwiek. Będziecie działać z przekonaniem. Jak się działa z przekonaniem, no to wtedy faktycznie jest to przyciąganie, czy to klientów, czy jakichś innych osób. No bo tutaj w życiu towarzyskim się też taka energia liczy, tak? Czy w życiu osobistym w ogóle. Nie tylko zawodowym. Jakieś talenty możecie tu swoje ujawnić. Może nawet takie, o których wcześniej sami nie wiedzieliście. Jest tu też pewna kreatywność.
Czyli są pomysły, ale jest od razu umiejętność działania, umiejętność realizacji tych pomysłów. Jest pewność siebie i siła wewnętrzna, taka siła przebicia. No to wygląda ta królowa buław na kobietę sukcesu. Ja nie mówię, że wszystko będzie idealnie, tak? Bo tu jest zaraz rycerz mieczy, czyli jakieś, no tutaj energie takie niżej wibracyjne się wkradają, no tak jak u każdego, ale tu jest duża niezależność, też odwaga jest. Cóż jeszcze? No możliwy też płomienny romans jako jedna z opcji. To jest jako jedna z opcji, bo każda karta ma wiele znaczeń i ja wymieniam różne. No, dla jednej osoby to bardziej będzie romans, dla innej to będzie atrakcyjność czy przyciąganie klientów w miejscu pracy. Cóż jeszcze? Macie taką siłę wewnętrzną. To jest w ogóle dobre samopoczucie. Jesteście zadowoleni z siebie. Macie dużo optymizmu. Także macie zdolności, by robić to, co chcecie robić. Emanujecie tu energię sukcesu i po prostu go przyciągacie. No przyciągacie go. No tu macie osiągnięcie celu pod koniec drugiego tygodnia, tu macie spełnienie w materii w trzecim tygodniu i co tam jeszcze? A o czwartym tygodniu to ja powiem za chwilę, bo tam jest cały ciąg takich kart, o których trzeba po kolei mówić. Dobrze, teraz mamy rycerza mieczy, jeszcze nadal pierwszy tydzień. No to nie jest zła postać jakaś negatywna, tylko chodzi o to, że tu jest nerwówka, taki pośpiech jest. Tu chodzi o to, żeby zrezygnować z tego pośpiechu, bo on powoduje nerwowość taką. Napięcie jest, nie ma lekkości, tylko jest napięcie, a jak nie ma lekkości, no to idzie wam tu coś ciężko i też stąd to niezadowolenie pewnie. No ale to jest idealista, to nie jest zła postać, także tu ideały są, są też pomysły, tylko ten pośpiech i nerwowość powoduje, że kiepsko idzie tutaj, jest to niezadowolenie, czyli no wy jesteście tu niezadowoleni, ale najpierw jesteście nerwowi. Gdybyście zrezygnowali z tej nerwowości, nie byłoby tej walki z wiatrakami jakiejś takiej, no to by było więcej skupienia i być może nie byłoby tego poczucia niezadowolenia później. Ale determinacja tu jest i ona jest pozytywna, ona jest potrzebna. Bo bez determinacji no, trudno jest osiągnąć jakiś cel, zwłaszcza jeżeli to jest coś takiego trudnego do osiągnięcia. Cóż jeszcze? No jest tu asertywność, czyli to akurat jest pozytywne, natomiast jest trochę za dużo chaosu. I ten chaos powoduje, że no te wasze działania są takie troszeczkę na oślep jakby, czyli no walka z wiatrakami, jak ja zawsze mówię. Coś chcecie szybko, a to tak się, nie wszystko da się szybko, no po prostu nie wszystko da się szybko osiągnąć.
Natomiast pozytywne są te pomysły, tak, że one są nieszablonowe przede wszystkim, te wasze pomysły i potraficie wprowadzać je w życie. Ja zresztą mówiłam o Królowej Buław też, że ona też potrafi realizować to, co sobie zamyśli, pomyśli. Czyli to jakieś marzenia, czy jakiekolwiek plany ona snuje, potrafi je realizować. I tu nadal jest ta możliwość realizacji, bo nadal macie te zdolności, takie parcie do przodu. No ale żeby zrezygnować z tego pośpiechu takiego zbytniego i tej ciężkości, po prostu trzeba odpuścić coś, wyluzować. Trzymajcie się tylko swojej wewnętrznej prawdy, a resztę sobie po prostu odpuśćcie. Czyli ta wewnętrzna prawda tu będzie ważna i ona tu jest i ona jest ważna, potrzebna. Natomiast te resztę rzeczy, te resztę emocji, czy jakichś takich dziwnych, utrudniających myśli, to trzeba by sobie odpuścić. Czy coś tu jeszcze dodamy? Nie, już chyba nie będziemy tu dodawać. Tu mamy tą czwórkę kielichów. Ja mówiłam, że to niezadowolenie może troszkę wynikać właśnie z tego, co było chwilę wcześniej, czyli z tej nerwowości, takiego działania trochę na oślep, walki z wiatrakami, jakiejś takiej. Natomiast jest tu jeszcze pokazana jakaś osoba sprzyjająca, która jest w waszym otoczeniu, a wy na nią nie zwracacie uwagi. No może dobrze by było zwrócić uwagę na tę osobę, bo to jest osoba życzliwa, tu tak widać. Jest do was przychylnie nastawiona, a wy to tak po prostu skupiacie się tylko na swoim problemie. Nie obchodzi was, że ktoś tutaj wam sprzyja, tylko skupiacie się na swoich sprawach, po prostu na jakichś swoich żalach. Na szczęście ta energia się bardzo tu zmienia, bo tu jest jakaś zabawa, czy to imprezowanie, czy zakończenie budowy domu może być, zakończenie remontu może być, mogą to być po prostu wakacje i to pewnie najbardziej prawdopodobne, bo to jest miesiąc wakacyjny, więc najbardziej prawdopodobne są to wakacje, ale może to być też grillowanie gdzieś tam w ogródku, czy gdzieś no, bez potrzeby wyjazdu może to być tak, że no nie musi być tak, że wszyscy wyjeżdżają, natomiast jest to miło spędzony czas w gronie innych osób. Takie wesołe towarzystwo, no może to być związane z jakąś okazją, z jakimś świętem, czyli urodziny, imieniny, niekoniecznie wasze, może kogoś z waszych znajomych, może kogoś z rodziny, może to być wesele, może to być ślub, jakiś jubileusz, czy tam nie wiadomo co jeszcze. No po prostu jest okazja do świętowania, a można też świętować bez okazji. Po prostu samo to, że są wakacje i ładna pogoda, to już też wystarczy, żeby sobie tutaj imprezę zrobić. Natomiast piątka monet mówi o tym, no, że albo czujecie, że wydaliście za dużo pieniędzy, być może na tą imprezę wydaliście za dużo pieniędzy, albo czujecie, że ogólnie macie za mało pieniędzy albo czegoś.
To może być też chłód uczuciowy, także to nie tylko chodzi o pieniądze. No w każdym razie uważacie, że czegoś macie za mało. No a jak wiadomo, energia podąża za uwagą, więc jeżeli koncentrujecie się na braku, no to odczuwacie ten brak jeszcze bardziej boleśnie i tu by była zachęta do tego, aby nie koncentrować się na braku, tylko na tym, co jest pozytywne, a macie tu pozytywy w swoim życiu różnego rodzaju, macie tu jakąś osobę sprzyjającą, macie tu jakieś wesołe towarzystwo. W tym momencie akurat go nie macie, to fakt. Także tu może być jakieś poczucie samotności, owszem, tylko że chodzi o to, żeby się na nim nie koncentrować, bo wtedy czujecie się jeszcze gorzej, więc tu chodzi o to, żeby koncentrować się na tym, co macie, a każdy coś ma, obojętnie co by to było, czy jakieś pieniądze, chociażby niedużo, ale są, czy jakieś inne dobra, nie tylko materialne, i na to przenieść by było dobrze uwagę, żeby to nam się mnożyło, a nie co innego. Teraz tutaj ten świat, ja mówiłam już pewnie, że to osiągnięcie celu może być, tak? Czyli dzięki tym zdolnościom działania, takim odwadze też, no osiągacie tu jednak jakiś cel. Osiągacie cel i tu jest połączone to z zakończeniem jakiegoś cyklu w waszym życiu, a otwarciem się na nowe, czyli otwiera się nowy cykl, jakaś nowa droga przed wami i pełno nowych możliwości. No i wy z tych możliwości faktycznie korzystacie, bo tu może nastąpić podpisanie jakiejś nowej umowy, czy to umowy o pracę, czy jakiejś innej, no w każdym razie są nowe możliwości, wy z nich korzystacie. Tutaj możecie rozpocząć nową pracę albo jakieś nowe zlecenie w obrębie starej pracy może być. Macie pieniądze, macie z czego żyć, także to już nie, wyraźnie jest tu pokazane, że nie ma czegoś takiego, że wy nie macie z czego żyć, że nie macie pieniędzy. Macie tutaj zaspokojenie swoich potrzeb materialnych przede wszystkim, no ale ogólnie są tu dobre energie, więc tutaj bym nie narzekała. Macie też dziesiątkę monet, czyli w zasadzie, mimo że tu jest duża oszczędność pokazana wasza, bo wy się trochę jeszcze boicie, czy tych pieniędzy starczy, to jednak pieniądze są pokazane, że tych pieniędzy jednak jest więcej niż wy myślicie, że jednak stać was na więcej, stać was na jakąś wartość. No, dla jednych wartością jest dom czy mieszkanie, dla innych wartością będzie samochód, czy tam jeszcze coś innego. No w każdym razie możecie tu albo zainwestować, albo może w spadku niektórzy coś dostaną, bo to też jest karta spadku między innymi, ale ja bym nie nastawiała się tutaj wyłącznie na spadek. To tylko będzie dotyczyć jakiegoś grona <laughs> osób. Natomiast dla większości osób to jednak będą pieniądze zarobione własnymi rączkami.
Także własną pracą można coś osiągnąć. No tym bardziej, że jest to pozytywne działanie tu pokazane na początku, także może to być po prostu wynagrodzenie za pracę, a może to być coś wartościowego, tak jak mówiłam, dom, mieszkanie, tak? Czyli może tutaj zakończycie remont. No tutaj też jest możliwe zakończenie remontu, ale tu jest możliwe na przykład kupienie czegoś do tego wyremontowanego mieszkania, przykładowo. Ja podaję tylko przykłady. To nie jest tak, że wszyscy muszą sobie kupować nowe meble czy jakieś nowe sprzęty, ale niektórzy pewnie tak zrobią, czyli sobie mogą kupić, czy tam, nie wiem, nowy telewizor może. Ja akurat nie mam telewizora, ale niektórzy lubią, no to sobie mogą kupić, czy nowy telewizor, czy nowe łóżko, może nowy stół, może nowe fotele, może coś innego, no ja już tam nie będę wymieniać wszystkiego. Tu chodzi o wartość, która będzie służyła waszej rodzinie, czyli często jest tak, że właśnie nie tylko nam takie rzeczy służą wartościowe, a także osobom, które z nami mieszkają. Tylko co tu się dzieje? W tym czwartym tygodniu, no ja bym nie mówiła, że to jakaś tragedia, ale jednak trzeba uważać na osoby nieuczciwe, bo jest ta siódemka mieczy, jest też księżyc, czyli coś jest niejasne, jest jakaś ściema, no ktoś tu tą ściemę ewidentnie powoduje i jakkolwiek o magu zawsze wypowiadam się bardzo pozytywnie, to tu akurat w kontekście tej siódemki mieczy to nie wygląda tak za dobrze. No nie wygląda za dobrze, bo trzeba uważać na osoby nieuczciwe, które no, mogą część powiedzieć prawdy na przykład, a część z tego, co mówią, może być kłamstwem. Czyli taka manipulacja może tu być, tak? No bo jest ten księżyc, jest ściema jak byk. Więc tutaj trzeba uważać na tą ściemę, żeby się nie dać nabrać, żeby się nie dać wciągnąć w jakąś sytuację. No tym bardziej, że macie tu pieniądze, żebyście nie dokonali jakiegoś zakupu, którego będziecie żałować. Tu trzeba by, ponieważ jest księżyc, czyli coś niejasne, no to trzeba to rozjaśnić, czyli trzeba się dowiedzieć czegoś. Jeżeli chcecie na przykład coś kupić, może jakiś przechodzony samochód, przykładowo mówię, no to żeby się nie okazało potem, że ten samochód się nie nadaje do jazdy, bo mogłoby się tego okazać przypadkiem, nie? Więc tutaj trzeba dobrze sprawdzić. Może trzeba mieć podczas kupna jakąś osobę, która zna się na samochodach po prostu i sprawdzi ten samochód. Czy on jest dobry. No to jest tylko przykład. W każdym bądź razie tu jest jakaś osoba sprytna, która próbuje was wyprowadzić w pole i chodzi o to, żebyście wy też byli sprytni w tej sytuacji i nie dali się wyprowadzić w pole, a widać, że się wszystko dobrze zakończy, bo tutaj jest odejście od takich trudności w stronę większego spokoju, takiego uspokojenia, równowagi, zadowolenia. To może być też podróż dla niektórych.
No ale przede wszystkim chodzi o to wejście w stan równowagi, czyli już ta energia tutaj tego dowcipnisia, który chce was oszukać czy okłamać, to już tutaj się zakończy, ale przestrzegam, tak? Ja przestrzegam, żeby uważać na takie sytuacje i na takie osoby. Natomiast tutaj końcówka jest dobra, bo jest ta równowaga. Czyli no tutaj albo wy podejmujecie decyzję o jakiejś dobrej zmianie, albo ta zmiana sama się zadziewa. Bo to jest w ogóle taka sytuacja, że tutaj trudności same się rozwiązują, ale one rozwiązują się dlatego, że potraficie też wejść w stan harmonii, tak? Więc tu od was też wiele zależy. To nie jest tak, że tylko liczyć na to, że się samo coś zrobi, ale przede wszystkim zacząć od siebie, czyli wejść w stan równowagi, w stan harmonii, w stan spokoju wewnętrznego. Ta karta może oznaczać przeprowadzkę dla niektórych, no czy jakąkolwiek zmianę, bo w ogóle jest to karta zmiany. Natomiast to ma być dobra zmiana. Tu jest takie założenie, że to ma być dobra zmiana, taka karta przejścia w coś nowego, w nową rzeczywistość, w nową sytuację. Także gdyby to była przeprowadzka, no to rzeczywiście dosłownie będzie to nowa rzeczywistość, bo nowe otoczenie, wszystko nowe. A gdyby to nie była przeprowadzka, tylko inna zmiana, to i tak dobrze, bo tutaj chodzi właśnie o to, że to jest karta takiego uspokojenia i równowagi. Skoro wszystko wraca do równowagi, no to jest dobrze. Przesłanie. Lęk każe nam trzymać się tego, co małe, a odwaga sięga po wielkie. Lęk każe nam trzymać się tego, co małe. No lęk widać na przykład tutaj, bo tu jest niejasność, tak? Taka niejasność powoduje lęk. No ten oszust, czy kłamczuszek, czy złodziejaszek, to może być złodziej energii na przykład. Tu i też jest to reprezentacja osoby działającej na bazie lęku. Natomiast tu już widać więcej odwagi, no i ja mówię, zachęcałam, żebyście też byli w jakiś sposób sprytni, ale też odwaga, też pomysły, też tutaj jak wyjść z tej sytuacji. Więc co z tą odwagą? No macie tą odwagę, macie, macie. W przesłaniu była mowa o odwadze, rzeczywiście ją macie, bo została pokazana. No tutaj w sumie w tej karcie też ja mówiłam, że tutaj też jest odwaga, bo to jest odwaga czynienia rzeczy nowych. Odwaga pójścia w nowe. No faktycznie, no, gdybyście niektórzy z was mieli się przeprowadzać, to będzie dużo nowego, a może niektórzy z was po prostu zdecydujecie się na zmianę wystroju wnętrz, tak? Czyli zmiana polegająca na remoncie. Ja tu mówiłam, że jest możliwe zakończenie remontu. Możliwość zakończenia remontu, chciałam powiedzieć. Jest taka opcja, owszem, ale to nie dla wszystkich, bo dla niektórych wakacje lub imprezę też mówiłam. Tu natomiast jest możliwość jakiejś zmiany w waszym życiu. To zmiana na lepsze, więc jest pozytywnie. Natomiast o tej odwadze chciałam tu powiedzieć jeszcze coś.
Ta odwaga jest potrzebna do tego przede wszystkim, żeby wyjść ze strefy komfortu, bo siedzenie w strefie komfortu no to nie powoduje ani rozwoju, ani tej pozytywnej zmiany też nie spowoduje, więc ważne, żeby wyjść ze strefy komfortu, czyli zdecydować się na jakąś zmianę, podjąć decyzję, a ta decyzyjność w Was jest, macie do tego zdolności, bo to się tu pokazało, możliwość działania nowego i dążność do osiągnięcia jakiegoś nowego celu, no i tu znowu na nowo, nowy etap, nowy etap wynikający z tej zmiany i związany z tą zmianą. No wygląda to dobrze już ostatecznie. Co prawda była wcześniej ta ściema, tak, i ta możliwość spotkania tej osoby nieuczciwej, ale ostatecznie wychodzi to dobrze, bo jest dobra zmiana. Zmiana prowadząca do równowagi. Czyli jakaś trudność, jakieś problemy tu się rozwiązują. To jeszcze zaakcentuję. Dobrze, to zdrówka życzę, do usłyszenia.